Z okazji siedemdziesięciopięciolecia firmy SONAX przygotowaliśmy krótkie siedemdziesięciopięciosekundowe filmiki o produktach, które zmieniły rynek kosmetyki samochodowej. Dzisiaj przed Wami SONAX ActiFoam. Ta piana ma zapach bardzo znanego napoju energetycznego. Ale pamiętajcie, że zapach to tylko dodatek. Ważniejsze są właściwości. I tutaj podstawowe. P H neutralne, czyli możecie myć wszelkie samochody, które są zabezpieczone woskami czy też powłokami ceramicznymi. E, świetnie domywa brud, świetnie radzi sobie nawet z zaschniętymi owadami. Piana ta jest rewelacyjnie skoncentrowana. Od Was zależy, jak silny roztwór zrobicie, ale znam takie osoby, które pracują nawet roztworem jeden do stu. Pamiętajcie, możecie jej użyć jako pre-washa, jako mycia wstępnego, jako piany aktywnej, ale również możecie zrobić z niej szampon. Piana aktywna SONAX ActiFoam.